I zaraz tam, jak pójdziemy, to jest jezioro. No nie jest tutaj za przyjemnie na jedzenie. O, zobaczcie. Jezioro zajebiste, nawet nie wiem, jak się nazywa, ale jest zajebiste. Słuchajcie, ostatnia deska ratunku. Serio, nie wiem, co robić. Sarna stoi, nie? Widzicie ją? Stoi sobie. To jest moje dzisiejsze miejsce noclegu. <laughs> Człowieku. Kemping pełną parą. Jeszcze ten cukier. Zobaczcie, nie? I powiem wam, że jest zajebiście. Zobaczcie, jaki zestaw montażowy mam, nie? Cześć siemanko, ja jestem Bart i witam was serdecznie w drugim dniu mojej wyprawy, tym oto stworzonym przeze mnie mikrokamperem po Polsce. Zapraszam was do oglądania tego materiału. Słuchajcie, wstałem sobie i jak widzicie, samochodzik sobie stoi wokół szczerego pola. Obudził mnie tam pan, który zaczął kosić sobie trawkę, ale dobrze, niech sobie kosi, niech wszyscy robią sobie w niedzielę takie rzeczy, jakie chcą. <laughs> Słuchajcie, spało się zajebiście, nie? Spało się zajebiście w tym samochodzie. Było strasznie gorąco, ale jakoś potem ta temperatura spadła. Zresztą fajny mamy dzisiaj poranek. Naprawdę elegancki. No i co? I myślę, że trzeba się trochę ogarnąć. Trzeba może przemyć sobie trochę mordę <laughs> i co? I posprzątać w tym samochodzie i lecimy, bo lecimy w końcu. Mam dzisiaj plan, żeby dotrzeć nad morze, także <laughs> może jeszcze przed tym, jak zacznę się ogarniać, to pokażę Wam ogólnie, jak ten samochód wyglądał, jak spałem i jakie rozwiązania są tutaj przeze mnie zastosowane. Także chodźcie, zapraszam Was do środeczka. Z zewnątrz, tak jak widzicie, moi drodzy, mam zainstalowane takie osłonki, nie? O, takie osłonki. One są zrobione przeze mnie z po prostu takich gotowych osłon na szybę, nie? Wyciąłem to pod wymiar. Tutaj macie to po prostu na taki rzep. Raz, dwa. Przednia szyba jest po prostu, o, w ten sposób. I tyle, nie? <laughs> Tu nie ma głębszej filozofii.
Mam matę dmuchaną i powiem Wam, że naprawdę wyspałem się tutaj mega komfortowo. Tutaj sobie wchodzimy. Także powiem Wam, że naprawdę, nie? Tutaj jeszcze zdemontowałem sobie zagłówek i ten samochód dostał troszeczkę przestrzeni. I naprawdę w tym samochodzie jest przestrzeń fest, więc jestem z tego mega zadowolony. No i nie wiem, co Wam tutaj jeszcze więcej pokazać. Jest pierdzielnik, no bo jest, ale już się tym zajmuję. Robimy tu porządeczek i lecimy nad to morze. Chciałem uniknąć kąpania się dzisiaj, ale chciałem to już przetestować, póki mam taką możliwość. Zresztą będę pewny swojego sprzętu. <laughs> Spłukujemy. Ale to po nocy ona jest trochę zimna, powiem wam. Nie jest tak źle, ale myślałem, że będzie troszeczkę cieplejsza. Słuchajcie, ja już po kąpieli. Dobrze jest. I korzystając z tego, że muszę wyschnąć, tak samo musi wyschnąć mój cały system, jeśli chodzi o branie porannej kąpieli, to chodźcie, pokażę Wam, jak to wszystko działa. A więc tak, sercem całego układu są oczywiście akumulatory i przetwornice na 12 V, które mam dwie, tak samo jak akumulatory. Pierwszy akumulator jest umiejscowiony tutaj i jest dołożona do niego przetwornica i ten akumulator jest ładowany z akumulatora głównego. I pod to mam w sumie podłączone tak naprawdę wszystko, tak jak lodówkę, prysznic i tak dalej, i tak dalej. Drugi akumulator jest umiejscowiony tutaj w powerboxie, który zrobiłem jakiś czas temu na swoje potrzeby. I tutaj mamy też drugą przetwornicę i to jest taki backup, nie? To nie jest podłączone do żadnego zasilania, aczkolwiek można tutaj to zrobić i również on ma wejście na zasilanie z panela solarnego. Kolejną rzeczą naszej układanki jest po prostu prysznic na 12 V. On jest zmodyfikowany stricte pode mnie, jest poprzedłużany, są tutaj dorobione rzeczy. Jest pompka, która jest zajebista, marki Seaflo. Mogę naprawdę polecić. Najlepsza pompka 12 V, jaką miałem dotychczas, a miałem ich sporo.
I taki prysznic, też jeden z lepszych, jakich miałem, a swoje już przeżył i działa, jest zajebisty. I słuchajcie, kolejna układanka, kolejny element naszej układanki, czyli dwa zbiorniki z wodą po 20 litrów, które nagrzewają się w dzień, żebyśmy w nocy mogli wziąć ciepłą kąpiel. Aczkolwiek ja dzisiaj zrobiłem to z rana. <laughs> Ostatnim elementem układanki jest taki namiot do brania kąpieli. On już swoje przeżył, jak widzicie. Jest w tragicznym stanie. Po tej wyprawie będę musiał kupić nowy, a ten już się po prostu drze od patrzenia na niego, nie? Zobaczcie. No. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Miska, nie? Ja sobie ją stawiam podczas kąpieli na dole i żeby nie marnować wody, ona sobie tam ścieka, żeby ewentualnie domyć sobie tam nogi, czy nie wiem, przepłukać jeszcze jakieś brudne rzeczy, talerze. Także nie marnujemy wody, bo tak naprawdę 40 litrów na 8 dni to jest bardzo mało. Ja prawdopodobnie będę musiał jeszcze uzupełnić tą wodę w trasie, ale to zobaczymy. Kończę moją poranną toaletę i widzimy się zaraz. Może jakąś kawkę zrobimy i lecimy nad to morze. Korzystając z okazji, że to wszystko mi jeszcze musi troszeczkę wyschnąć, to zrobimy sobie kawę. I tu w tym pojemniku mam cały zestaw do gotowania, różne przybory, noże, także zróbmy szybki unboxing tego tematu. A więc tak, moi drodzy, co ja tutaj napakowałem? Wyjmijmy wszystko. Tak, mamy butlę z gazem, mamy kawę zmieloną, mamy kawiarkę, mamy kuchenkę gazową, mamy zestaw kubków, mamy zestaw garnków, mamy też jakąś tam osłonę przeciwwietrzną na kuchenkę gazową i mam dętkę. Awaryjne rozpalanie ogniska. Survivaliści dobrze wiedzą, jak czasami to ratuje dupę. Także poranną kawę zrobimy sobie klasycznie w kawiarce z mleczkiem, taką zajebistą. I dowalimy sobie cały termos kawy na podróż. Ogólnie polecam <laughs> te termosy, są naprawdę zajebiste. Ten już mam chyba, ojejku, z 5 lat więcej, nie? Swoje przeszedł, ale działa. Także co? Zabieramy się do robienia tego systemu całego. Korzystając z tego, że właśnie robię sobie tą kawę, To pokażę Wam moje śniadanie. A moje śniadanie to jest to. Ja powiem Wam, że z rana to tak nie mam ochoty na jedzenie, nie? Ja wleję w siebie kawę i dopiero zaczynam być głodny tak koło, nie wiem, 14? Coś takiego, nie? No, ale wczoraj kupiliśmy sobie pitę. Mamy tam jeszcze jakiś ser, także no, jakieś tam żarcie mam. A jak nie, no to pójdziemy na pizzę i też będzie dobrze. <laughs> No, myślę, że kawka już, znaczy woda na kawę już zaraz będzie gotowa, bo już syczy. Także za chwilkę zalewamy nasz termos. 600 ml, a ten ma ile? 750, także będę musiał chyba jeszcze raz zrobić tą kawę, tą wodę. I chyba będę musiał zakupić jeszcze jedną kuchenkę, żeby to robić po prostu na dwie kuchenki, żeby było szybciej. To nie zajmuje dużo miejsca, jak widzicie. A jeszcze powiem Wam, póki czekamy na naszą kawkę, plan ogólnie mam taki, żeby przyjechać sobie do Gdańska, tudzież do Gdyni, zostawić gdzieś samochód, wsiąść na rower i cały dzień zwiedzić sobie tamte rejony rowerem, nie? Także to jest mój plan, dlatego chciałbym dzisiaj sobie już, korzystając z okazji, że jestem na odludziu, chciałbym sobie wszystko powrzucać do plecaka, żeby tylko przyjechać, wiecie, wyjąć rower, wziąć plecak i lecieć, nie? Żeby nie robić sztucznego, że tak powiem, jakiegoś tłoku, żeby nikt tam nie patrzył, bo jednak trochę w tym samochodzie gratów jest. Ale postaram się zaparkować na jakimś parkingu typu właśnie Castorama, tak jak wczoraj. Tam chyba będzie najbezpieczniej. No, też będę patrzył, żeby mniej więcej jakaś kamera była czy coś. Dobra, jeszcze nie wypijemy kawy, bo jeszcze się robi. Po prostu złóżmy sobie to. Ten cały nasz pierdzielnik. Muszę uważać, bo widzicie, on się drze. On po prostu cały czas, ten namiot, stał na słońcu, nie? I to są właśnie tego efekty. Ale ja specjalnie go wziąłem, żeby go na tej wyprawie dokończyć. Słuchajcie, nie pamiętam, nigdy nie pamiętam, jak go się składa. To jest niby taka instrukcja, Zobaczcie, jest taka instrukcja. Czyli tak, tu składamy, tak, spieprzaj. I tak składamy, tak, dobra. To według instrukcji naucz się tego, Bartosz. Bo to jest bardzo istotne. To jest tak. To jest tak. O. I to jest tak. Dokładnie. Za pierwszym razem wyszło. O, kawa już się gotuje. O, tu sobie zabezpieczamy. Te linki są moje, dorobione, żeby to przytroczyć do jakiegoś drzewa czy czegoś. Także zaraz to chowamy. Tu jeszcze mam taką przedłużkę. Jakby trzeba było tam dotankować wody. Też te suwaki już nie działają tak jak potrzeba. Ale szczerze, tą kłeczułę mogę polecić. Tyle wytrzymała, że ma prawo już mieć dosyć. Dobra, chyba to mamy. Zalewamy sobie, zalewamy. Może być. Prawie całe weszło. I o to chodzi. Dobra, to to niech nam się robi. A my wstawiamy sobie naszą kawę docelową. Mleko już sobie przyszykowałem. Resztki wody idę schować. Wypijamy kawkę i kurczę, no lecimy w stronę morza. Słuchajcie, na pokładzie mam jeszcze takie małe krzesełko, bo jednak krzesełko, powiem wam, to jest zajebista sprawa. Ja i tak pakując się na ten wyjazd chciałem wziąć jak najmniej, jak najmniej gratów, jak najbardziej kompaktowo się spakować i myślę, że mi się to udało. Słuchajcie, to jest dopiero drugi dzień mojej wyprawy, aczkolwiek myślę, że jestem dobrze przygotowany. To się okaże, ale widzicie, takie wszystkie wyprawy zawsze niosą za sobą pewną wiedzę, nie? Po każdej wyprawie macie jakąś tam wiedzę, którą zawsze sobie spożytkujecie na właśnie ogarnięcie kolejnej wyprawy. I tak jest właśnie w moim wypadku, nie? To jest tak naprawdę mój pierwszy wyjazd na tak dużo dni, więc też się troszeczkę tego uczę. No, dobra, pijemy kawkę i wiecie, co jeszcze bym zrobił? Jeszcze bym puścił tutaj drona. I troszeczkę dronem tutaj widoczków złapał. O. No, tak zrobimy. Smacznej kawusi.
I zobaczcie, ta woda, którą mam po kąpieli, idealnie nam się nada na spłukanie naszych garów, nie? Także wszystko oszczędzamy. Kawę możemy wyrzucić, bo to jest 100% organiczna rzecz. No, tego nie muszę myć. Także tak to wygląda. Dobra, niech to sobie wszystko wysycha. Tak. Składam i odpalam dronisza. Słuchajcie, startujemy sobie dronem. Porobię sobie kilka tutaj ujęć i już będę miał jakieś tam do przebitków, do filmów. Tutaj nie za bardzo będzie to widać, bo no, te telefony nie są zbyt dobre, jeśli chodzi o nasłonecznienie. Także polatam i <laughs> widzimy się za chwileczkę.
Take off. Home point updated.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past I messed up, gave too much.
O, siema, siema. W nadmorskim kurorcie. To jest mój mobilny rowerek. Słuchajcie, jakbyśmy skręcili sobie tu w lewo, bo ja już to morze bym chciał zobaczyć. I patrzcie, mamy komunikat do plaży. Mamy to wejście numer 54. Wchodzę do wody. Patrz, jaki bydlak. O, przepraszam. Po co mi krem, jak mamy takie piękne widoki? Ludzie są tacy, tacy tu wyrzeźbieni. O to kur... Kierownica mi się przekręciła. Ale mnie wypierdoliło. Aaaa!